Proszę bardzo. Proszę pana.
A propos czterysta siedem ustawy. Jaki, jaki pan ma, jaki pan ma zdanie na temat braku działań PiSu w tym, w tym, w tej, w tej kwestii?
No są dwie możliwości.
Dziękuję.
Są dwie możliwości. Albo y, rząd Prawa i Sprawiedliwości, czy tam powiedzmy pan prezydent i naczelnik państwa, złożyli jakieś obietnice, tylko jeszcze nie wiedzą, jak nam to powiedzieć, boją się nam tego powiedzieć, albo po prostu, albo nie złożyli żadnych obietnic, ale nie mają żadnego remedium, bo proszę zwrócić uwagę, że Polska postawiła wszystko, wszystko w tej chwili na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. W związku z tym Stany Zjednoczone mogą z nami wszystko zrobić, co będą chciały. No i właśnie robią. Właśnie robią. Wczoraj pojawiła się wiadomość, która może mieć bardzo poważne konsekwencje. Mianowicie Pentagon dokonał cięć w inwestycjach wojskowych w Europie Środkowej, więc u nas. Dokonał cięć w inwestycjach wojskowych w Europie Środkowej. Uzasadnienie jest takie, że ten mur na granicy z Meksykiem bardzo drogo kosztuje i oni dlatego tutaj, no ale to na granicy z Meksykiem to dobrze, to bardzo ładnie, ale co nas to obchodzi? A co my zrobimy w takim razie? Tak się mszczą zaniedbania. Co więcej, wracam do tego, że pan prezydent Trump podczas konferencji prasowej z prezydentem Dudą ostatnio w Waszyngtonie wypowiedział bardzo ciekawą deklarację. Mianowicie tam prezydent Duda narzekał na Rosję i tak dalej, a prezydent Trump, który narzekał na Chiny, zakończył swoje narzekanie takim oto oświadczeniem, że jest przekonany, że wkrótce Polska będzie miała dobre stosunki z Rosją, podobnie jak Stany Zjednoczone. To jest bardzo prawdopodobne i te cięcia w inwestycjach wojskowych w Europie Środkowej, wszystko się układa w jedną całość. Głównym problemem Stanów Zjednoczonych, z którym muszą się uporać w najbliższych latach, to nie jest Rosja, to są Chiny. Proszę Państwa, w dwa tysiące ósmym roku Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy ponad sześćset dwadzieścia miliardów dolarów, roczny budżet wojskowy, co stanowiło równowartość połączonych budżetów wojskowych następnych siedemnastu państw świata.
siedemnastu państw świata. Taka była przewaga w dwa tysiące ósmym roku. Minęło dziesięć lat. Stany Zjednoczone mają trochę większy budżet wojskowy, tam około siedmiuset miliardów dolarów, ale to jest równowartość połączonych budżetów wojskowych już tylko ośmiu następnych państw świata. Co z tego wynika? Że ta przewaga Stanów Zjednoczonych nadal się utrzymuje, ale topnieje. W ciągu dziesięciu lat stopniała. No i w ciągu następnych dziesięciu lat prawdopodobnie jeszcze bardziej stopnieje. Także jeżeli Stany Zjednoczone chcą tutaj jakoś załatwić sprawę chińską, to muszą teraz. Bo to nie Rosja goni amerykański budżet. Rosyjski budżet jest niewielki, około siedemdziesiąt miliardów dolarów, natomiast chiński dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. A ponieważ w Chinach są inne ceny, to można to pomnożyć przez półtora, być może nawet jeden i osiem dziesiątych. Więc, no dobrze, Stany Zjednoczone będą musiały coś zrobić z tą sprawą, prawda? Ale jeżeli będą chciały coś zrobić z tą sprawą, to muszą, czy powinny, bo nic nie muszą oczywiście, ale powinny przynajmniej zapewnić sobie neutralność Rosji wtedy. No, byłoby niebezpieczne wojować na dwa albo na trzy fronty jednocześnie. To już wiele państw się przekonało, że lepiej tego nie robić. Więc przynajmniej neutralność Rosji. No i teraz co? Proszę Państwa, w polityce trzeba mieć z góry przygotowane odpowiedzi przynajmniej na dwa pytania. Przynajmniej na dwa, z reguły na więcej, ale na dwa to na pewno. Pierwsze pytanie. Co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? I to między tym jest ogromna przestrzeń i to jest właśnie przestrzeń polityki. Czego Rosja mogłaby chcieć w zamian za obietnicę neutralności? No to nie trudno się domyślić, że na przykład uznania rozbioru Ukrainy, międzynarodowego uznania rozbioru Ukrainy, no i oczywiście zniesienia sankcji, bo to jedno z drugim jest oczywiste, prawda? Być może, że na tym by się skończyło, ale być może, że nie. Być może, że nie. Bo jeszcze prawdopodobnie by poprosiła o zredukowanie amerykańskiej obecności wojskowej w środkowej Europie w ramach środków budowy zaufania. No i to skoro taka możliwość istnieje i tu Pentagon redukuje inwestycje wojskowe w środkowej Europie, no to jeszcze obrazek tylko powinniśmy sobie narysować. No? Wszystko nam się układa, ale to jest zapowiedź, to być może, by, to może być zapowiedź kolejnego resetu w stosunkach amerykańsko-rosyjskich. I co my wtedy zrobimy?
To jest naprawdę poważny problem. Proszę bardzo.
Jeszcze jedno pytanie a propos Trumpa, a propos, a propos Trumpa, jeszcze jedno pytanie jego odwołanej wizyty. Czy uważa pan, że to jest tylko sprawa huraganu, czy, czy nie?
Absolutnie huragan jest pretekstem, natomiast o to jest powód. To jest powód. Prezydent Trump to już wiedział, że coś takiego się szykuje i co? Miał przyjechać do Warszawy i powiedzieć tak, tutaj rząd, pan prezydent już ze skóry wyłazi, że tu jesteśmy, tu wszystko postawiliśmy na to, że Stany Zjednoczone będą bronić Polski do ostatniej kropli krwi. A on mówił, słuchajcie, my tu nie będziemy was bronić. No to po co ma przyjeżdżać? No po co ma przyjeżdżać? Tym bardziej, że Polska jest sojusznikiem, który wszystko już zrobił bez przyjeżdżania. No to po co ma przyjeżdżać? Do Kim Dzong Una to by pojechał tam bez gadania, bo Kim Dzong Un jest jego przyjacielem, ale nie jest sojusznikiem i co chce, to robi, a tu my to nie, my tu. Wystarczy, że pani Georgeta tupnie nogą, to my od razu już na baczność, prawda? No to po co ma przyjeżdżać? I bez przyjazdu wszystko zrobimy. A tym bardziej, że wisi nad nami ten miecz Damoklesa w postaci ustawy czterysta trzydzieści siedem. No i przecież wszyscy w Polsce wiedzieli, czy wiedzą o tym liście osiemdziesięciu ośmiu senatorów, wiedzą, jakie są nastroje w legislaturze Stanów Zjednoczonych. Polska nie ma tam przyjaciół. Nie ma tam przyjaciół, tym bardziej, że rząd się zachowuje biernie. W związku z tym, no dlaczego taki kongresmen jeden z drugim czy senator miałby się narażać lobby żydowskiemu w sytuacji, kiedy polskie władze skwapliwie korzystają z okazji, żeby siedzieć cicho? No po co miałby to robić? Bo to w ten sposób właśnie w Stanach Zjednoczonych AIPAC, czyli taki konglomerat żydowskich organizacji lobbystycznych, bardzo duży wpływ na polityków amerykańskich uzyskał. To jest bardzo proste, takie, bardzo prosty mechanizm. Dla tak, do takiego ambicjonera, który tam chce robić karierę, przychodzi właśnie delegat AIPAC-u, mówi, proszę pana, nas to nie obchodzi, czy pan jest demokratą, czy republikaninem, niech tam będzie pan kim pan chce, ale jeśli pan zostanie kongresmenem, a będzie tam się decydowała jakaś sprawa dotycząca Izraela, to sam pan rozumie. Więc jak on rozumie, to oni mu organizują fundusze tam takich bardzo wielu drobnych donatorów, po pięćdziesiąt dolarów, po sto dolarów, ale ich jest bardzo dużo, tych donatorów. W związku z tym on nagle ma pieniądze na prowadzenie kampanii. Media zaczynają się nim interesować. O, bardzo ciekawe rzeczy pan mówi, to rzeczywiście jesteśmy przekonani, że w przyszłości odda pan nieocenione usługi Stanom Zjednoczonym i tak dalej, i tak dalej. No i on zaczyna wspinać się po szczeblach kariery.
I wie, doskonale wie, że jak będzie się słuchał, to dożyje aż do śmierci. A jakby zrobił fałszywy krok, no to zaraz jakieś dziecko sobie przypomni, że czterdzieści lat temu włożył mu rękę pod spódnicę i zanim się wyjaśni, że to nieprawda, to już koniec z karierą i trzeba kit z okien wydłubywać, prawda? O to, no to jak oni wiedzą.
Takie dziecko niż seryjny samobójca.
Proszę?
Lepsze takie dziecko niż seryjny samobójca.
Wie pan, no to jasne, pewnie lepszy, chociaż nie wiadomo, wie pan, nie wiadomo jak, czy śmierć fizyczna jest gorsza rzeczywiście od śmierci moralnej. Nie wiadomo, to różnie ludzie to oceniają. Na przykład jest taki, o tu, pan Adam Darski, który jest uważany za przedstawiciela Belzebuba na Polskę, a w każdym razie na województwo pomorskie. No i on tam takie różne dokazuje tam <laughs> tego. No i nie, niektórzy złośliwcy, bo to złośliwców nie brakuje, powiadają, że jak ktoś trafi do piekła, to tam będzie musiał słuchać przebojów Adama Darskiego na okrągło. To jest gorsze od śmierci. Niektórzy ludzie uważają, że to jest gorsze od śmierci. Więc proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie w kontekście jeszcze tutaj e, mojego poprzednika, to znaczy tego jakiejś zastanawiającej e, braku reakcji e, rządów Prawa i Sprawiedliwości. Czy panu jako e, wnikliwemu publicyście udało się, nie wiem, zgłębić i może ustalić e, tą kwestię, czy rzeczywiście nasz pan premier Morawiecki ma te korzenie żydowskie, czy nie? Bo z jednej strony mamy stanowcze oświadczenie pana, e, taty pana premiera, pana Kornela Morawieckiego, że on o, o takich korzeniach nic mu nie wiadomo. Z drugiej strony mamy...
No to jak jemu nic nie wiadomo, to jeszcze brakowało, żebym ja wiedział więcej.
Ma... Ale z drugiej strony mamy oświadczenie...
Ja jestem niewinny w tej sprawie.
Ale z drugiej strony mamy wypowiedź publiczną samego pana premiera, który przecież tam przy jednej z oficjalnych uroczystości mówił o swoich ciociach Żydówkach, które zostały wyratowane z, z Holokaustu. No i mamy też, no uważam za tutaj o dużym kalibrze taką informację z ust samego pana Szewacha Weissa, który w wywiadzie udzielonemu bodajże Rzeczpospolitej na jasno powiedział, że pan premier Morawiecki wysyłał swoje dzieci do szkoły w Warszawie Fundacji Laubera, która jak wiadomo jest siecią szkół, siecią szkół dla dzieci żydowskich.
To prawda, to akurat, to akurat prawda, tak. Ale wie pan, no, jak pan premier tak mówił, ja akurat tego nie słyszałem, tamtego wywiadu, o którym pan wspomina, ale jak pan premier sam to mówił, no to nie wypada mi zaprzeczać, prawda?
Więc moje pytanie...
Nie wypada mi zaprzeczać. Z tym, że to oczywiście może być okoliczność ważna, Ale niekoniecznie, bo rzeczywiście przynależność narodowa, tak jak ktoś tam to rozumie, przynależność narodowa może mieć w pewnych okolicznościach wielkie znaczenie. Na przykład miała, przynależność narodowa miała ogromne znaczenie i to z dnia na dzień zyskała w czasie wojny w Jugosławii. Przecież tam się wyrzynali ze względu na przynależność narodową. Nagle się okazało, że bardzo ważne jest, kto jest Serbem, kto jest Chorwatem, kto jest Bośniakiem i tak dalej. Ale są sytuacje, w których przynależność narodowa nie jest aż tak ważna. Nie jest aż tak ważna. To są sytuacje, w których orientacja ideowa może być decydująca, a nie przynależność narodowa. No, są na przykład Żydzi, niewątpliwie, no w Izraelu na przykład są Żydzi konserwatyści. No to myślę, że naszym konserwatystom jest bliżej do tych Żydów konserwatystów niż na przykład do pana Biedronia. Mimo że on, zdaje się, jest Polakiem rdzennym tam też. Nikt tego nie sprawdzał, ale no już powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Więc myślę, że nie to jest czynnikiem decydującym. I co więcej, nie sądzę, żeby akurat pan premier Morawiecki, jeśli nawet, był tutaj głównym szatanem. Bo mówię, nie wykluczam, że jakieś porozumienia zostały zawarte, tylko my o tym nic nie wiemy, bo władze nam nie mówią. I wskazałbym dwa takie momenty, kiedy mogło do tego dojść. Kiedy mogło do tego dojść. Pierwszy taki moment to były rozmowy, jakie odbył pan prezydent Duda w konsulacie generalnym w Nowym Jorku z przedstawicielami organizacji żydowskich. Kancelaria prezydenta nie opublikowała żadnego komunikatu w tej sprawie i tylko to, co wiemy, o czym tam rozmawiano, to wiemy z wypowiedzi, jaką Abraham Foxman, szef Żydowskiej Ligi Antydefamacyjnej, udzielił dla nowojorskiej gazety. Powiedział Abraham Foxman, że dwie sprawy były tam poruszone. Po pierwsze, pan prezydent Duda zobowiązał się do zwalczania antysemityzmu w Polsce i zapowiedział jakieś legislacje w tym kierunku. A po drugie, że była poruszana sprawa roszczeń majątkowych. Była. Mimo że wiele osób się zwracało do kancelarii prezydenta w trybie informacji publicznej, to otrzymały odpowiedzi wymijające. Odpowiedzi, no tam, to tak, po co panu to wiedzieć, takie rzeczy, prawda? Tam wystarczy, że starsi i mądrzejsi wiedzą, to już tam nie wszyscy muszą wiedzieć. Drugi taki moment to była wizyta rządu in corpore, jeszcze za pani Beaty Szydło, w Izraelu.
No, też znowu komunikat żaden się nie ukazał taki konkretny, tylko takie jakieś tam właśnie ogólniki. Ale nie wyobrażam sobie, żeby sprawa roszczeń majątkowych nie została tam poruszona. Dlatego, że Izrael w dwa tysiące jedenastym roku był jednym z twórców, obok Agencji Żydowskiej, takiej bardzo wpływowej organizacji żydowskiej, powołania zespołu H E R T, którego celem było, była realizacja żydowskich roszczeń majątkowych w Europie Środkowej. No nie wyobrażam sobie, żeby ta sprawa nie została poruszona, skoro Polska jest na celowniku organizacji żydowskich, żeby ta sprawa nie została poruszona podczas wizyty polskiego rządu in corpore w Izraelu. Więc tu dwa momenty, kiedy jakieś ustalenia mogły zapaść, ale być może, że mogły zapaść w jakichś innych okolicznościach, ale ja już innych pomysłów na to nie mam. Także jest taka możliwość, jest taka możliwość, a druga, tak jak powiedziałem, że po prostu nie wiedzą, co tu w tej sprawie zrobić. Ale ponieważ głosami Prawa i Sprawiedliwości została utrącona ta ustawa antyroszczeniowa dziewiętnastego lipca, to jest to poszlaka przemawiająca raczej za tym, że jakieś zobowiązania mogły być yy, przedsięwzięte. Proszę bardzo.
Ja, drążąc ten temat dalej, chciałem się zapytać, jak to technicznie może wyglądać, realizacja takich roszczeń? Bo widzimy, że nasi mężykowie staną raczej dosyć tchórzliwie wchodząc do tego tematu. Co się stanie, jeśli dojdzie do tych roszczeń? Jak one technicznie będą realizowane?
No, zmienią się, zmienią się tytuły własności.
Przecież to są kosmiczne pieniądze.
Ale księgi wieczyste są święte, to jak mogą się zmieniać?
Jak to? Jeżeli następuje zmiana właściciela, to tę zmianę się odnotowuje w księgach wieczystych.
A są święte już nabyte prawa.
Proszę pana, państwowa, na przykład zasoby Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa, zasoby lasów państwowych, udziały w spółkach Skarbu Państwa, rezerwy złota Narodowego Banku Polskiego. No i jak nie wystarczy, to jeszcze inne nieruchomości, których jest całkiem sporo. I one mogą zmienić właściciela. No ludzie kupują i sprzedają, prawda? No tak, a ci nie chcą kupić, bo jakby chcieli kupić, to, to owszem, najpierw trzeba było im sprzedać.
A oni nie chcą kupić, tylko chcą sobie wziąć. I jeżeli polskie władze stworzą pozory legalności, a właśnie w tym kierunku idą naciski na polskie władze, no to wtedy sobie na tej podstawie wezmą i wpiszą do ksiąg wieczystych.
A co sobie mogą wziąć? Nie mogą.
No ale niech się pan nie gniewa, łaskawy panie, ani pana, ani mnie nie będą pytali o pozwolenie.
Kamienicę sobie tak weźmie do kieszeni.
Nie, nie weźmie do kieszeni, tylko po prostu oczynszuje tych, którzy tam mieszkają. I kto mu... No...
To nikt nie będzie tego respektował.
Tak? A jak niezawisły sąd wyśle komornika, to też się będzie z nim bił?
Jak wszystko bezprawnie będzie?
Prawnie.
Proszę pana, będzie, mówię, pozory legalności zostaną stworzone.
A, pozorne, stworzone.
Tak.
Czyli nasz rząd będzie działał przeciwko naszym obywatelom.
Dokładnie tak.
Cały czas tak robi.
Do, właśnie tego oczekuje od nas nasz najważniejszy sojusznik, że tak rząd się zachowa. Powiedział to czternastego lutego sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych pan Pompeo, kiedy był w Warszawie na konferencji bliskowschodniej, ofuknął naszych dygnitarzy, żeby przyspieszyli pracę nad kompleksowym ustawodawstwem. Właśnie o tym, o co mówię.
Czyli nasz rząd jest żydowski i pracuje dla lobby żydowskiego.
Dlaczego żydowski? Dlaczego żydowski?
W ich interesie.
Dlaczego żydowski?
Własnym ich. Lobby żydowskie mamy.
Proszę pana, myśli pan, że Polak nie może być łajdakiem? Może być. Nikt, żadna, na, żadna narodowość nie jest immunizowana na łajdactwo.
Jak to nie?
No nie. Nie, no dlaczego?
Żydowski naród przeciwko Polsce jest pierwszym łajdakiem.
Proszę pana, każdy naród stara się realizować swój interes narodowy. Naród polski też, naród żydowski też. Tyle tylko, że no różne są sposoby realizowania tego interesu narodowego. Jedne są normalne, a drugie nienormalne. No i to tyle, no. Proszę bardzo. Tak, proszę.
Do tego samego tematu, czy w ogóle istnieje taka opcja, że my tych roszczeń nie zapłacimy? Czy w ogóle są takie rozważania? Co właśnie się stanie, jeżeli powiemy, że nie? Czy w ogóle się coś takiego rozważa? Czy w ogóle istnieje taka opcja?
Proszę pana, to opowiem, odpowiem panu, przypominając rozmowę Winstona Churchilla z Stanisławem Mikołajczykiem. Pod koniec wojny. Jeszcze rząd Mikołajczyka był uznawany przez aliantów zachodnich i Stanisław Mikołajczyk w pewnym momencie tam rozmawiał z Churchillem i powiedział mu, że Polska nigdy się nie zgodzi na oddanie Wilna i Lwowa. Na co Churchill mruknął tak, hmm, nigdy, nigdy. Nigdy to jest takie słowo, któremu, którego nikomu nie można zabronić wymawiać. O tak mu odpowiedział, wie pan, to my też.
Nie będzie nikt nas pytał o zdanie, wie pan. Proszę bardzo. To znaczy inaczej. Stany Zjednoczone mają bardzo dużo instrumentów nacisku, żeby Polskę pod tym względem doprowadzić do stanu bezbronności. Podam przykład innego państwa, które zostało w ten sposób zmuszone. Szwajcaria. Szwajcaria. Były tam tak zwane, w bankach szwajcarskich były tak zwane martwe konta. To znaczy konta, które założyli sobie Żydzi europejscy i zostali w czasie wojny wymordowani. I do tych kont nikt się nie zgłaszał, no bo, bo nie. I organizacje te przemysłu Holokaustu zażądały od rządu szwajcarskiego, żeby on te konta im otworzył. A rząd szwajcarski, powołując się na tajemnicę bankową, powiedział, no zaraz, ale jakie wy macie uprawnienia do tego, żeby te konta przejąć? My nie mamy żadnych uprawnień, ale jak nie, no to my tu zrobimy z wami, z was marmoladę. I rząd szwajcarski, żeby ich jakoś tam udobruchać, to obliczył, ile tam tego było. Półtora miliarda dolarów na tych martwych kontach. Co się stało? No i nie chciał im tego dać. A żydowskie organizacje interweniowały w Białym Domu i Stany Zjednoczone zagroziły Szwajcarii, że jeżeli nie wypłacą i nie półtora miliarda, tylko piętnaście miliardów dolarów, to Stany Zjednoczone zamrożą wszystkie szwajcarskie aktywa nie tylko w Ameryce, ale i w krajach sojuszniczych. No to rząd szwajcarski mówi, jak tak, to dobrze, niech tam... O. Więc mówię, Szwajcaria, która no, nie jest w NATO i tak dalej. No i... No silniejszym to tam może nie, ale w każdym razie lepiej rządzonym. Tak. Więc mówię, to, to jest przykład, jak można zmusić każdego do tego, żeby tańczył tak, jak mu zagrają. A Polska jest znacznie bardziej wrażliwa niż Szwajcaria na takie rzeczy. Znacznie bardziej, zwłaszcza, że, powiadam, postawiliśmy wszystko na sojusznika, całą doktrynę obronną, że Stany Zjednoczone będą nas bronić do ostatniej kropli krwi. Musimy się ich słuchać, no bo inaczej nie będą nas bronić do ostatniej kropli krwi. Chyba jasne, prawda?